Pociągi na stacji Warszawa Włochy i pierwszy przelot Pendolino. Tu stoi A K M K i mamy jakiś przelot. Nie wiem jeszcze czego.
No.
Zobaczmy. Gryfin. Dumni, wolni, niepodlegli. E U sto sześćdziesiąt zero czternaście. I mamy ostatni wagon Delta. I odjazd A K M-ki. Pozdrawiamy mechanika. szesnaście zero dziewięć to pierwsza jednostka, druga szesnaście czterdzieści sześć.
I mamy wjazd A K M-ki szesnaście czterdzieści.
To jest pierwsza jednostka oczywiście.
To jest pierwsza jednostka R jeden do Grodziska Mazowieckiego. I mamy odjazd.
Szykuje się skład Intercity z Ursusa Północnego. Ale to za chwilę. N pięćdziesiąt siedem szesnaście trzydzieści dziewięć to druga jednostka A K M-ki. Ale i do przodu.
I mamy, widzowie, przelot Gryfina. Skład P K P Intercity.
Chyba ze Szczecina.
Nie wiadomo, ale Gryfin mamy przy peronie y, przelot. Więc też fajnie.
E U sto sześćdziesiąt zero zero dziewięć.
My też, widzowie, jesteśmy teraz na właśnie stacji Warszawa Włochy i mamy tutaj
Dwa perony.
mamy dwa perony.
Jeden wyspowy, drugi krawędziowy.
No i bardzo dużo też torów, więc będzie dzisiaj bardzo dużo pociągów.
No i mamy przelot Darta.
Ogólnie też na tej stacji, na której dzisiaj jesteśmy, mamy też dosyć wolne te przeloty.
No, a już na Urs... I proszę zobaczyć. Widzowie, zobaczcie, on już się rozpędza teraz. No i mam, widzowie, kolejnego Darta.
No i widzimy teraz też flirta łódzkich kolei. No i mamy flirta łódzkich kolei. No i przy okazji wjazd Impulsa Newaga na S jeden do Pruszkowa. trzydzieści pięć W E zero zero dziewięć.
I mamy wjazd Flirta Kolei Mazowieckich. Do, to jest R jeden do Warszawy Wschodniej.
Do Warszawy Wschodniej.
I jest to o dziwo jedna jednostka.
E R sto sześćdziesiąt dwadzieścia pięć, za chwilę odjazd Impulsa Newaga.
I mamy tutaj odjazd. A tam Flirt się już zatrzymał.
No i mamy przelot Husarza ze składem B W E Berlin Warszawa Express. No i mamy wjazd Flirta do Warszawy Wschodniej. E R sto sześćdziesiąt zero dziewięć. Druga jednostka to E R sto sześćdziesiąt czternaście. E R sto sześćdziesiąt czternaście wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym roku. No i przelot Gryfina.
No i wjazd Impulsa. trzydzieści pięć W E zero zero jeden. A tu mamy przelot Gryfina. E U sto sześćdziesiąt zero pięćdziesiąt osiem. I mamy przelot, widzowie, E P zero dziewięć. E P zero dziewięć zero dwadzieścia jeden. Pozdro dla mecha. I wjeżdża Impuls Newag trzydzieści pięć W E zero zero dziewięć. Za chwilę odjedzie. No i wjeżdża A K M K. szesnaście dziewiętnaście pierwsza jednostka. Druga piętnaście dziewięćdziesiąt. Oczywiście pozdrawiamy chyba panią maszynistkę tym razem.
Tak, dokładnie, babeczka za kółkiem dzisiaj.
No i mamy przelot RegioJeta.
Może uda się R P jeden.
No zobaczymy. Dzisiaj krótki, cztery wagony tylko.
No i się nie uda.
Dzisiaj lokomotywa bez malowania RegioJet Pol, zwykły RegioJet. No i wjeżdża E N pięćdziesiąt siedem A K M. piętnaście czterdzieści trzy to pierwsza jednostka, a druga szesnaście dwadzieścia dziewięć. No i mamy Impulsa, Bewaga. trzydzieści pięć W E zero zero trzy. Oczywiście pozdro dla Mecha i teraz mamy Vectrona Stasia i Dziobaczysko. Jest R P jeden. Oczywiście pozdrowienia dla obu mechaników z Impulsa i z Pendusa. No i mamy przelot flirtów łódzkich kolei. Tu podjechał flirt kolei mazowieckiej. Gdzie on jest? Pierwsza jednostka R sto sześćdziesiąt zero jedenaście. A druga jednostka A R sto sześćdziesiąt trzynaście i mamy E P zero dziewięć. Kolejne już dziś. Kolejną epokę. E P zero dziewięć zero dziewiętnaście. No i mam A K M-kę kolejną już dzisiaj. No i pozdrawiamy mechanika. A tutaj mamy przelot Gryfina.
E U sto sześćdziesiąt zero pięćdziesiąt cztery. Pozdro dla maszynisty. Tutaj też był Gryfin inny. No i mam wjazd elfa. Pozdrawiamy maszynistę. dwadzieścia siedem W E zero zero dziewięć. Ten elf, który uczestniczył w wypadku na Warszawie Wesołej w dwa tysiące trzynastym roku. No i mamy Impulsa Polregio. Impuls Polregio nam nigdy nie dał R P jeden jeszcze. No i mam Flirta P K P Intercity. Pozdrawiamy mechanika.